No co tu dużo mówić, no. Wiemy, jaka jest nasza sytuacja, wiemy, ile mamy punktów, wiemy, z kim gramy, wiemy, o co gramy, wiemy, o co gra Jagiellonia, co tu dużo opowiadać. Opowiadania nam punktów nie przybędzie, trzeba jechać i grać i zagrać skutecznie, strzelać bramki. Innej filozofii nie ma.
My wszystkie sprawy tutaj w tym tygodniu wyjaśniliśmy sobie. Ten temat już jest zamknięty i, i koncentrujemy się głównie na, na, na tym ciężkim okresie, jaki nas czeka. Przygotowujemy się do tego, żeby, żeby jak najlepiej wypaść w tych meczach i zdobyć jak najwięcej punktów.
Wracając jeszcze do meczu z Legią, krytycznie ten mecz jest oceniany przez media, przez kibiców i tutaj nie ma się co dziwić, ale uważam, że też mimo wszystko my jako trenerzy i zawodnicy dostrzegamy kilka niezłych momentów w naszym wykonaniu, tylko że tych momentów było zdecydowanie za mało, żeby myśleć o korzystnym wyniku w meczu z Legią. Nasza gra w Poznaniu i w Krakowie w meczu z Lechem i z Wisłą wyglądała nieco inaczej. Te akcje ofensywne były częstsze i groźniejsze dla przeciwnika, ale wynikały z tego, że na skrzydłach mieliśmy Dudu i Bena, dwóch bardzo ofensywnie grających obrońców. W Warszawie tego brakowało. Jesteśmy przygotowani na to, że w Białymstoku Dudu będzie grał, wróci na swoją pozycję. Liczymy na jego stałe fragmenty gry, na rajdy lewą stroną, na asysty. To jest zawodnik, który ma najwięcej asyst. Na prawej stronie Bena na pewno zabraknie. Zagra na tej pozycji inny zawodnik, który nie ma takich predyspozycji. Naszą siłą były właśnie ataki skrzydłami i tych skrzydeł nam brakowało w Warszawie i tutaj myślę, że co do tego jesteśmy zgodni, ale są inni zawodnicy. Nie ma tutaj robić co tragedii, nie ma paniki, na pewno podstawowego naszego zawodnika, reżysera gry, zawodnika, który obok Dudu miał najwięcej asyst i największy wpływ na grę ofensywną naszej drużyny, no ale trudno, musimy sobie radzić bez niego. Słowa są dla polityków, ich się rozlicza ze słów, a nie czynów. Nas, trenerów, zawodników się rozlicza z czynów. Jadąc na Legię mówiliśmy, że będziemy starali się grać po to, żeby zdobywać bramki. Wystawiliśmy czterech napastników w podstawowym składzie i nie przyniosło to spodziewanego efektu. Dzisiaj wszyscy mają zastrzeżenia i słusznie, że, że nie zdobyliśmy bramki, bo ta bramka na pewno pozwoliłaby nam być może wygrać mecz, a na pewno nie przegrać. Zrobiliśmy wszystko, co, co mogliśmy zrobić przed meczem. Ustawiliśmy bardzo ofensywny zespół z tych zawodników, spośród których mieliśmy do dyspozycji i nie przyniosło to efektu. Dzisiaj mówienie, co będziemy robić za tydzień, za dwa, uważam, że w sporcie takie deklaracje niczego dobrego nie przynoszą. Znam tylko jedną taką deklarację. Świętej pamięci Hubert Wagner powiedział, że jadą po złoto i złoto wygrali, ale to było bardzo, bardzo dawno temu. Inne czasy i bardzo mi się ta deklaracja podobała, ale dzisiaj mówienie, że ja powiedziałem panie dyrektorze dokładnie, że jeszcze zostało siedem meczów. Zespół, który wygra pięć spotkań, może być w pierwszej trójce. Ja nie powiedziałem, że to nasz zespół będzie, ale każdy zespół, któremu uda się wygrać pięć spotkań, może być w pierwszej trójce.
Dokładnie jest taka sytuacja.
Dzisiaj mówienie, czy my wygramy, czy przegramy, uważam, że z punktu widzenia mojego czy drużyny nie ma to żadnego sensu, to są tylko słowa. Słowami się meczów nie wygrywa.
Ale nastawienie jest takie bardzo.
Właśnie, że nie, profesorze, wielu Trenerów, piłkarzy przegrało poprzez pychę przed meczem. Przed meczem jeszcze nikt nie wygrał, a wielu przegrało. I nie chcę, żebym ja czy moi zawodnicy wypowiadali się w ten sposób. Szanujemy rywala, wiemy, z kim gramy, wiemy, o co gra Jagiellonia. Chcemy zagrać dobre spotkanie, nic więcej nie możemy obiecywać.
Tak jak powiedziałem wcześniej, te sprawy już zostawiamy za sobą, one zostały wyjaśnione na początku tygodnia i myśmy tutaj na, na łamach drużyny ustalili tę rzecz, że zapominamy o tym wszystkim, koncentrujemy się tylko i wyłącznie na, na sprawach sportowych. Dla nas, tak jak powiedziałem, jest to bardzo ważny tydzień. Tutaj odnosząc się do słów o utrzymaniu, wygrywając z Jagiellonią, już to może, może być temat zamknięty i wtedy możemy myśleć o, o graniu o najwyższe cele. Po prostu my musimy się na, na, najpierw skupić na tym, ponieważ tabela wygląda jak wygląda, wszyscy widzimy. Wszystko się może zdarzyć i w górę, i w dół. I, i po prostu na tym się koncentrujemy. Ja zapewniam tutaj z mojej strony i ze strony kolegów, że na pewno będziemy myślami tylko i wyłącznie na sprawach sportowych.
Przypomnę tylko słowa trenera Lenczyka, który troszkę dłużej żyje ode mnie, myślę, że to od nas wszystkich na tym świecie. Po wygranym meczu z Polonią Warszawa mówi, że już są blisko utrzymania. Mówi to samo Jurgen Klopp, który zdobywa mistrzostwo Niemiec. Przez cały sezon nie mówi słowo mistrzostwo, tylko żeby zagrać jak najlepsze spotkanie. Ja uważam, że to jest dobra metoda, bo mówienie o czymś, zapewnianie, że będzie tak inaczej, w sporcie coś takiego nie istnieje. Trzeba być skromnym, pokornym, a sport nie lubi ludzi niepokornych i na tym się więcej zyskuje. W przyszłości, tak. Ja pamiętam sytuację, graliśmy, rywalizowaliśmy z Bełchatowem, prowadząc Zagłębie Lubin, również podzielono już premię dla Bełchatowa, wypowiedzi kilku zawodników. W ten sposób motywowałem swoich zawodników. Codziennie ukazywała się jakaś wypowiedź piłkarza z Bełchatowa, gdzie pojadą za pieniądze, za mistrzostwo i tak dalej. No, pojechali, ale za wicemistrzostwo, nie za mistrzostwo.